Witamy w kolejnym odcinku programu Świdnik TV. Dziś nasze studio zamieniliśmy na zaułek poetów, a naszymi gośćmi jest pani Dorota Cioszek i pani Małgorzata Skakuj z
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miejsko-Powiatowej Biblioteki Publicznej w Świdniku. Dzień dobry.
Bardzo nam miło, dzień dobry.
Na początek chciałabym Was zapytać o działania biblioteki, bo wydaje mi się, że zmieniło się bardzo dużo przez te wszystkie lata. Już nie tylko wypożyczamy książki, nie tylko je przynosimy, ale także bierzemy udział w różnych wydarzeniach.
Zgadza się. Biblioteka stara się jak najlepiej uczestników wydarzeń kulturalnych przyciągnąć. Czyli nie tylko wypożyczamy książki, nie tylko rozmawiamy z czytelnikami, ale staramy się korzystać z różnych form, nawet finansowania, które na przykład budżet obywatelski, dzięki któremu możemy realizować inne projekty, zachęcając jednocześnie naszych czytelników i innych mieszkańców Świdnika do uczestniczenia w tych projektach.
Takim jednym chyba z najbardziej teraz znanych projektów, jeśli chodzi o bibliotekę, jest Kulturalna Biblioteka.
Zgadza się. Kulturalna Biblioteka jest to cykl spotkań literackich, filmowych, muzycznych, dzięki którym mieszkańcy Świdnika mogą przyjść do biblioteki, do Zaułku Poetów i miło spędzić czas, oderwać się od swojej codzienności, a przy okazji poobcować trochę z kulturą.
I są to nie tylko spotkania z autorami książek, mamy też muzykę.
Tak, mamy muzykę. Mieliśmy już właśnie przyjemność w maju. To było tak naprawdę pierwsze nasze spotkanie w Zaułku Poetów i pierwsze z cyklu, pierwsze spotkanie z panem Grzegorzem Pazikiem, wybitnym tenorem, i rzeczywiście przyciągnęło dużą liczbę mieszkańców. Także było naprawdę kameralnie, sympatycznie i muzycznie. I to pięknie się odbywało tutaj właśnie w Zaułku Poetów.
Co też jest, myślę, że fajne, to to, że te wszystkie spotkania nie są kierowane tylko do dorosłego odbiorcy.
Nie, nie, właśnie cykl Kulturalna Biblioteka ma na celu przyciągnięcie wszystkich, czyli również rodziców z dziećmi, dorosłych, ale też i młodych ludzi. Więc staraliśmy się, tworząc ten projekt, staraliśmy się tak jakby mieć na uwadze wszystkich mieszkańców, żeby z tych spotkań skorzystali i młodzi, i dzieci, i również dorośli.
A jak nasi mieszkańcy odbierają te spotkania? Są chętni, przychodzą, dzielą się opiniami?
Są chętni, nawet powiem szczerze, że ostatnie spotkanie, które mieliśmy tutaj w ubiegły piątek z panem Tomaszem Samojlikiem, to na pomysł wpadły chyba dzieci, bo przychodząc do biblioteki, wypożyczając książki pana Tomasza Samojlika, tak troszeczkę nam zasugerowały, że może razem z rodzicami, myślę, że to warto by było takiego pana tutaj zobaczyć. I fajnie by było na żywo go zobaczyć, więc tym bardziej się cieszymy, że się udało. Spotkanie było rewelacyjne, dzieciom się bardzo podobało. Niektóre dzieci były po raz pierwszy na takim spotkaniu autorskim i ich reakcja była bezcenna, bo mówiły, że po prostu z miłą chęcią przyjdą na kolejne. A kolejne już we wrześniu z panem Michałem Rusinkiem.
I kogo jeszcze będziemy mieli okazję gościć w zaułku?
W Zaułku w sierpniu zapraszamy na pana Andrzeja Jagodzińskiego, legendę polskiego jazzu i takiego pierwszego w Polsce interpretatora muzyki Chopina na jazzowo. To będzie w sierpniu, pod koniec sierpnia. We wrześniu będzie pan Michał Rusinek, spotkanie autorskie, takie skierowane głównie dla dzieci. Oraz będzie spotkanie z panią Ałbeną Grabowską, autorką książek, na przykład Stulecie Winnych. To będzie skierowane bardziej już dla dorosłych. No a w październiku będziemy mieć spotkanie z scenarzystą i reżyserem filmów dokumentalnych, panem Grzegorzem Linkowskim, który przyjedzie do nas też z filmem, więc to też będzie takie spotkanie już bardziej filmowe.
Ale biblioteka to nie tylko kulturalna biblioteka, jest też kilka projektów ministerialnych, które realizowaliście, czy będziecie realizować. Czy możemy też o nich posłuchać?
W zeszłym roku biblioteka złożyła 4 lub 5 wniosków w sumie, starając się o dotacje z funduszy ministerialnych. I jeśli dobrze pamiętam, chyba wszystkie przeszły pozytywnie weryfikację i otrzymały wysoką ilość punktów. Natomiast finalnie dofinansowanie dostały 2 wnioski. Biblioteka 2077 to jest cykl spotkań animujących czytelnictwo młodzieży, młodych ludzi, młodych dorosłych i praktyka bibliotekarza rodzinnego, która jest realizowana, praktyka generalnie jest realizowana w filii numer 1. Pani Ola Majewska, budując filię, bo buduje dopiero w tym momencie filię w osiedlu Polesie, na osiedlu Polesie, no wpadła na pomysł, że biblioteka może być taką praktyką bibliotekarza, takim plastrem na wszelkie potrzeby mieszkańców. I ten projekt realizowany jest tam. To może od tego projektu zacznę.
Proszę.
Spotkania w filii numer 1 to są spotkania wiążące, łączące ze sobą taką potrzebę gdzieś spotykania się kobiet, najczęściej kobiet, matek, babć, które mieszkają w tamtym osiedlu, Spotykania się w jednym miejscu, rozmawiania ze sobą na bieżące tematy, jednocześnie robienia czegoś manualnie. I to był ten klucz, tak żeby zająć głowę, żeby zająć ręce i jednocześnie, żeby porozmawiać o książkach. Stąd są to spotkania takie z pogranicza rękodzieła i literatury, ponieważ panie rozmawiają o książkach, które mogą ich inspirować do kreatywnego spędzania czasu, czyli jest tkanie makat było, tak?
Mhm.
Będzie robienie przetworów jesienią. Już za nami jest, jak to się nazywa? Przecież filcowanie na jedwabiu. Niesamowita technika, bardzo barwna, plastyczna. Panie miały niesamowitą przyjemność właśnie w realizowaniu się w takiej skomplikowanej i bardzo efektownej technice.
Poznać. Mhm.
To, co wychodzi z ich rąk, tak? To, co potrafią stworzyć, no, zadziwia przede wszystkim same młode twórczynie, same twórczynie, no, jak i nas.
To prawda.
I w ten sposób Ola jednocześnie proponuje po pierwsze kontakt z biblioteką, po drugie wskazuje, że wszystkie te pomysły macie Panie w zasięgu ręki w książkach. My jesteśmy jako biblioteka, my jesteśmy bazą do tego, co możecie, znaczy bazą możecie z tej bazy czerpać.
Ale to też fajnie, bo tak naprawdę otwiera naszych mieszkańców, nie dość, że na nowe znajomości, to też na pasje, które może w sobie odkrywają.
Dokładnie. Panie bardzo szybko przychodzą, ja mówię panie, dlatego że no cóż, na spotkaniu z Biblioteki 2077 Męskie czytanie
Mhm.
Mm.
dowiedzieliśmy się, dlaczego przede wszystkim kobiety czytają i kobiety są użytkownikami biblioteki, to za chwilę. Natomiast no tak, no w tych spotkaniach w filii numer 1 uczestniczą przede wszystkim panie. Bardzo szybko nawiązują bezpośrednie relacje. Z Olą dowiedziałyśmy się, znaczy od Oli dowiedziałyśmy się, że potem one się spotykają w bibliotece. Filia numer 1 staje się takim punktem spotkań i punktem wyjścia dalej.
Tak.
Gdzieś zgodnie z zamierzeniem biblioteka staje się tym punktem integrującym tą społeczność lokalną osiedla.
Mhm. No to ważne, biorąc pod uwagę, że jest to młode osiedle, nie ma takiego jeszcze miejsca właśnie tylko dla siebie, a biblioteka je tworzy.
Mhm. Tak.
Mhm.
To było takie podstawowe zamierzenie.
Wspomniała Pani właśnie o czytelniczkach, o kobietach. Dlaczego one dominują?
Tego się dowiedzieliśmy na spotkaniu, które zostało zorganizowane z projektu innego, Biblioteka 2077. Ten projekt składa się w sumie z 5 różnych działań, 4 spotkań skierowanych do mieszkańców. Jednym z tych spotkań było męskie czytanie, czyli sięganie po horyzont. Moderator Marcin Skrabka Wskazał nam, jakie są główne przyczyny, dla których młodzi mężczyźni i potem mężczyźni rzadziej zaglądają do biblioteki. I to nie tylko w Polsce, ale generalnie na całym świecie, w którym rzadziej zaglądają do biblioteki niż kobiety. I między innymi dlatego, że nie mają cierpliwości. Często nie mają, biblioteka nie jest po drodze na przykład. Nie ma, i to jest dla nas, bibliotekarzy, bardzo cenna informacja, często biblioteki nie są zorganizowane, na przykład tak strukturalnie, nie są zorganizowane tak, jak mężczyźni by pragnęli. Czyli mężczyzna, wchodząc do biblioteki, wchodzi, chce wziąć książkę, widzi ją na półce, bierze, wychodzi, tak? Kobiety natomiast właśnie przychodzą do biblioteki, chcą porozmawiać, chcą się podelektować zapachem, atmosferą, klimatem i poczuć się w tej bibliotece. No i cóż, my taką bibliotekę budujemy. Teraz uczymy się budować bibliotekę dla mężczyzn, którzy no, przyjdą po konkret, po gazetę, po konkretny tytuł. I to jest przed nami wyzwanie, spowodować, żeby mężczyźni, młodzi mężczyźni do nas przyszli.
Mhm.
Ale pomysł już jest, prawda?
Tak, pomysłów już mamy.
Więc zobaczymy, czy rezultat będzie zadowalający. O tak.
A możemy troszeczkę zdradzić informacje na temat tego pomysłu?
Pomysł jest taki, że ponieważ właśnie panowie, którzy przychodzą do biblioteki, z reguły chcą przyjść, załatwić sprawę, wziąć książkę i wyjść. Chcemy im ułatwić to zadanie, chociażby przez wystawienie księgozbioru, który będzie automatycznie naszą wizytówką, bo będą po prostu pozycje wystawione w dosyć widocznym miejscu. Panowie po prostu nawet kątem oka jak rzucą i wystarczy nawet czasami okładka, która przyciągnie uwagę i dzięki temu wypożyczą książki, dzięki temu będzie więcej czytelników, jeśli chodzi o męskie grono.
No właśnie, bo widzę, że czerpią panie pomysły również z czytelników, ale to nie jest jedyne źródło inspiracji.
Dużo, dużo i to jest zasługa epidemii. Dużo się dokształcamy. Ja mówię, że to jest zasługa epidemii, ale to był czas, kiedy niestety czytelnicy do nas nie mogli przyjść, więc wykorzystałyśmy to na szukanie inspiracji, na szukanie pomysłów. Więc dużo czerpiemy z zasobów, wolnych zasobów w internecie. Bibliotekarze dużo ze sobą rozmawiają, wymieniają się informacjami, są całe bazy, otwarte zasoby dla bibliotekarzy, więc stąd czerpiemy pomysły.
Tak, osoby, ciekawe osoby, które, czy gdzieś fachowcy, których znamy, z których zapraszamy do biblioteki, też nam sugerują, co, jak działa, co możemy zmienić. Stąd właśnie między innymi Kulturalna Biblioteka, że też zostało nam pokazane, jaką wielką bazą w ogóle dysponuje biblioteka, że jesteśmy w centrum miasta, że możemy organizować nie tylko spotkania autorskie i nie tylko spotkania z książkami, ale my jesteśmy tym miejscem, które już instytucją, mamy infrastrukturę do organizowania naprawdę wielu, wielu działań, tylko trzeba to wykorzystać w tak szerokim zakresie, jak to się da zrobić. Więc tak, czerpiemy, słuchamy ludzi, ale no rozmawiamy i słuchamy, tak? A potem realizujemy pomysły.
A też dodatkowo jako instytucja macie w tym momencie bardzo fajne miejsce do działania w przestrzeni.
Tak, Zaułek Poetów, który powstał w zasadzie dzięki mieszkańcom, bo mieszkańcy zagłosowali na nasz projekt z budżetu obywatelskiego i tak naprawdę dzięki nim cała ta infrastruktura tutaj powstała. Teren zielony od dawna był wykorzystywany, nawet jeśli jeszcze zaułek nie powstał, lekcje biblioteczne były przeprowadzane, dzieci i tak na trawie tutaj się rozkładaliśmy i czytaliśmy książki, ale pomyśleliśmy właśnie, że to by było wspaniałe miejsce dla takich spotkań kulturalnych i rzeczywiście ten projekt udało nam się zrealizować. Jesteśmy szczęśliwi, bo dzięki temu będziemy mogli kolejne projekty również tutaj realizować. Mamy taką nadzieję. Mamy pomysł na kolejną kulturalną bibliotekę i już projekt został zgłoszony do budżetu obywatelskiego, także w tym roku też również liczymy na głosy mieszkańców po to, żeby w kolejnym roku również wszystkich Państwa zaprosić na wydarzenia kulturalne, które mamy nadzieję przeprowadzimy w następnym roku.
W tym roku takim wspólnym mianownikiem dla Kulturalnej Biblioteki jest to, że artystów łączy Świdnik, łączy jazz. Każdy w jakiś sposób jest w innej dziedzinie kultury tak naprawdę. A będzie taki wspólny mianownik, jeśli chodzi o przyszłą Kulturalną Bibliotekę?
To już nie, raczej nie.
Chyba nie. Chyba nie.
Ten pomysł był na ten rok i też bardzo się cieszymy, że nam się w tym roku udało. W następnym roku poszukamy czegoś innego. Inne pomysły ciągle krążą nam po głowach, więc prosimy tylko o cierpliwość i o wasze głosy, a zobaczymy, myślę, że się uda.
We wrześniu chcielibyśmy zaprosić na dwa wyjątkowe spotkania z Biblioteki 2077.
Jedno spotkanie to jest What Would Katniss Do? I to jest spotkanie naprawdę wyjątkowe, dlatego że będzie skierowane do kobiet, babeczek, do młodych dziewuch. Spotkanie o literaturze, nie chcę powiedzieć kobiecej, ale gdzie bohaterką jest kobieta, gdzie jest dziewczyna bądź kobieta z przejściami, czy podczas właśnie jakichś, borykająca się z jakimiś trudnościami, ponieważ w literaturze dla kobiet często właśnie ta kobieta pokonuje swoje własne problemy, pokonuje swoje własne lęki po to, żeby ratować świat.
Mhm.
I tutaj literatura futurystyczna. Po to, żeby ratować rodzinę. Po to, żeby właśnie wybrnąć z jakichś tam tarapatów i zazwyczaj kończy się fantastycznie i to jest niesamowity powód, znaczy nie, dla mnie niesamowita, niesamowita rzecz, ponieważ uczy dziewczynę, ponieważ odpowiadamy za oddział dla dzieci i młodzieży, uczy dziewczyny, że warto próbować, że warto nawiązywać przyjaźnie, że warto sięgać poza horyzont, tak jak mężczyźni.
Dla dzieci.
Gdzie mają się tego uczyć? Mogą się tego uczyć z książek, na tych bohaterkach, które znajdą w bibliotece, w książkach. Drugie spotkanie to już będzie spotkanie zabawne, dlatego że będzie o Lemie, który już dawno nie żyje, ale jego spuścizna żyje na co dzień. Korzystamy ze smartfonów, korzystamy z internetu. Lem to wszystko wymyślił. Ja nie wiem, czy Steve Jobs czytał Lema. Natomiast no, Lem dużo, dużo przed Steve'em Jobsem wymyślił urządzenia komunikacyjne, dużo wcześniej wymyślił internet. My w tej rzeczywistości żyjemy, ale to Lem ją wymyślił i ją wykreował, doskonale ją opisał. I takie spotkanie proponujemy wszystkim, żeby przypomnieć, że kochani, żyjemy w świecie Lema. Nie doceniamy go jako autora, ale w jego świecie teraz żyjemy. Mamy to, co on opisał 50-60 lat temu. I no i Ałbena Grabowska, o której pani Małgosia wspomniała, serdecznie zapraszamy wszystkich, bez wyjątku. Stulecie Winnych jest no, książką po prostu ponadczasową.
Fenomenalną, tak.
Wygląda na to, że będziemy długo, długo o Ałbenie Grabowskiej pamiętać, więc warto, żeby głośno o tym mówić, żeby już teraz poznać autorkę.
Tak.
Czyli warto przyjść do biblioteki.
Warto jak najbardziej, także serdecznie zapraszamy.
Tak.
Dobrze. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy.
Dziękujemy.